Witam w kolejnym odcinku paczek od widzów. Kolejna paczuszka tutaj.
Siemanko! W kolejnym odcinku z waszej ulubionej serii. Dzisiaj otworzymy kolejną paczkę pająka. Nie wiem, jaki to pająk, ja się nie znam. Ale zaraz się to wszystko okaże. Coś więcej o tym pająku możesz powiedzieć?
Nie wiem, bo to od widza paczka.
Aha, paczka od widza, to nie będę pokazywał adresu, bo widz może sobie nie życzyć.
<laughs> Ale to jest mój adres.
A, <laughs> no, to można pokazać.
<laughs>
Tak zwana kamera 360.
Kurwa. O nie, to jest chyba kwitek. Ja pierdolę.
Ała! W palucha dostałem. Widzowie!
Nie dostałeś.
Cholera! Musicie uważać, także nawet przy otwieraniu paczki.
Dobra.
Podstawowe zasady BHP.
Dobra. Jajka dostaliśmy od widzów.
A, bo Wielkanoc dlatego. To taki gratis. O, kokaina znowu.
O, tutaj dostaliśmy, zobacz.
Co to? Kop?
Kopia, inspekcja weterynaryjna. Ptasznik królewski, Poecilotheria regalis. To jest niebezpieczny pająk.
Co to znaczy?
Niebezpieczny pająk to jest. O, zobacz, jak fajnie, nalepkę dostałem, mogę sobie nakleić na terrarium.
Palcinion Reagan.
Fajnie.
A to może na te już jego duże terrarium nakleisz, a nie?
No i chuj tam.
Kurwa. Mogę kopa w to zajebać?
Nie możesz, bo rozwścieczy mi nas obu zabije. Dobra. Hitpack ciepły, bardzo. Dotknij.
Nie, bo tutaj dziura jest, boję się. Co to za dziura? Kurwa, kopiec kreta ktoś zrobił. Łe. Jak mi tak obracasz, to się wkurzy. Dobra. To można zawinąć. No.
Nie sądziłem, że kiedyś będę miał takie pająki w domu agresywne. Myślałem, że kupię sobie tylko takie przyjazne.
A to naprawdę agresywny jest?
No bardzo. On generalnie nie ma włosków porządnych, więc jedyna jego obrona to jest gryzienie ludzi.
A tak.
Kąsanie. Jest naprawdę groźny. W sensie, no dobra, no żaden pająk nie jest groźny, żaden pająk nie chce cię zabić, ale kurwa, on jakby chciał, to by mógł.
<laughs>
Raczej. No nie no, zabić nie, ale tak żebyś w szpitalu wylądował.
Pająk debil.
Typu gorączka 40 stopni na przykład przez tydzień.
Pająk debil. No.
I ból w chuj. Ale głównie chyba tutaj chodzi o ten ból, że jest tak po prostu...
Tyle papierów wyjebał, to mógł chociaż rolkę dorzucić.
Szkoda lasu.
Miejsce. Miejsce dla pająków.
Dobra.
Kurwa, dalej.
Jakieś złe przeczucia mam, że coś może pójść nie tak dzisiaj.
Co to znaczy?
Może... No, nie wiem, może albo pająk może w słabym stanie jest.
A czemu?
Nie wiem, takie mam przeczucie. Intuicja. Albo ja po prostu będę w słabym stanie. Ja myślę, że któraś ze stron nie wyjdzie z tego cała.
<laughs>
Ale jeszcze nie wiem która. Ale obracam nim. Dobra, jest kurwa.
Znaczy, o, zaklejony, ja pierdolę. Ludzie kochani.
No nie odsuwaj się.
No ja tu mam przybliżenie razy 100.
Nie odsuwaj się. Wracaj tu.
Już.
No wracaj tu.
Przerwa. Przerwa. Dobra, dawaj. No ale weź przygotuj terrarium, żeby on nie uciekł. Przygotuj terrarium i nie otwieraj tego.
No jest przygotowany, kurwa. No, chodź tu podejdź, przecież nie skoczy na ciebie, kurwa.
Nigdy nie wiadomo.
No nie skoczy, ja wiem. <laughs> No chodź tu.
No ale weź te terrarium otwórz. Widziałem nóżkę. Ja pierdolę.
Myślałem, że będzie trochę większy. Poczekaj, idę po ten, żeby go złapać w razie czego. Ja myślę, że nie wiem, jak to zrobić.
No daj te terrarium na bok po prostu, połóż je bokiem i żeby on sobie tam wszedł. Te bokiem, co masz przygotowane dla niego.
Te no.
To bokiem przecież to się wywali.
No, żeby on tam wszedł, no.
Tak? Nie, to się wywali. Ja to urządziłem ładnie.
To jak ty go wsadzisz?
No ty go weźmiesz na rękę.
Kurwa, gówno wezmę, nic nie wezmę.
Chodź, pokażesz do kamery.
Widać nóżki.
Kurde.
Kogo na ziemię nie wypierdalaj.
No bo tak o będzie. Teraz nie będzie dla ciebie. Dobra, co ja mam teraz zrobić?
No przełóż to bokiem tę jego klatkę. Kurwa, on ma pozycję bojową.
No zastanawiam się, nie wiem. Mogę ten papier wyjąć, papier wsadzić tutaj, ale nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
No nie no, weź na bok te terrarium.
No nie, no bo się rozjebie wszystko, przecież ta ziemia cała spadnie, ten korek w ogóle...
Nic się nie rozjebie.
Nie, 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 nie ma szans.
Nie spadnę.
Kurwa mać.
<laughs> Po problemie, chuj.
I co teraz?
No jebnij tam dwa razy, to wyjdzie. Nie.
Dobra. Zastanawiam się, czy nie założyć jakichś pancernych rękawiczek, żeby mnie nie ukąsił i wziąć to tak i tak o.
No co jaja robisz, że on taki agresywny jest.
No kurwa. No nie, przestań. A nawet gdyby tak zrobić, to co? Dobra, okej. I co teraz? I co teraz?
No i go dajesz na bok i niech on wychodzi.
No i...
Jak się postawi, to się... O, widzisz, to się odlepi.
Zjebało się. O!
Eee, kurwa, co?
Nie rusza się.
Daj te terrarium mu na bok, niech on sobie idzie ładnie. No chuj, no i tak on wyjdzie wtedy na dwór. No. Lepiej.
To jest taki pająk, że jak on by się, to mógłbym się przeteleportować i na twojej szyi.
Co, gówno, naprawdę?
No tak.
No to po chuj ci taki pająk.
Nie wiem. Ładny.
Mu dałeś najgorsze terrarium. Kurwa, takie leciutkie, jak on taki groźny.
Kurwa, nie wiem, jak to zrobić, Olo, nie wiem. <laughs> To nie wiem.
No, pierdolę. No. W ogóle kurwa żyje?
Żyję, żyję.
Co to za gówniane pudełko, jakby się nawet zamknąć nie da dobrze.
Da się, ale jest... O. Dobra, zaraz zrobimy. Dobra, zaraz go tam przepędzamy. Przepędzimy. No chodź tu bliżej, zbliżenie zrobisz. Nie bój się, Olo, jest bezpiecznie.
O, nogę wystawia. Łe, on kurwa na wstecznym cofa. Chowa się tam. Kurwa, wychodź. On się cofnął. Dupcie wystawił i...
To chodź tu.
No jestem, kurwa. Dobra, misja udana. On przecież się złapał za ten papier i kurwa... <laughs> Nie wiem.
Chodź, zbliżenia porobisz tutaj.
A zamknięte jest dobrze?
Tak.
No i co z tym pająkiem, kurwa? Kurwa, wygląda jak te drewno, nic go słabo, słabo widoczne.
No nakarmiony ładnie. Wszystko super.
O, nie była to jakaś, nie wiem, zaskakująca paczka. Otwieraliśmy lepsze. Nie powiem, że nie. O, dupcią mi tu macha. Na kamerze. Może strzelić chce. O, rusza się, pajak idzie. Wściekły jest. O kurwa. Pajak idzie, wściekły. Ale se chodzi, jaki kurwa. Matka, nie. Widzisz, jak chodzi?
No.
Dobra, widzowie. To było na tyle w dzisiejszym openingu. Przesyłajcie więcej paczek na podany adres. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie. Żegnam. Welcome. O, herzlich willkommen. Do widzenia.